Siemanko, widzimy się na następnym odcinku z Team Fortress dwa. Yy, będę dzisiaj grał solo. Grałem Team Fortress dwa, trochę gra umarła, więc raczej głównie będę grał solo, ale dobra. Graj w tym odcinku będziemy grać e, tryb Halloween, bo jak możecie poznać już, że no tryb Halloween jest trochę chyba przedwcześnie, ale ja to nie będę narzekał. No ja nie będę już dalej przedłużał, no i widzimy się w grze. Dobra, widzimy się w gierce. Ja generalnie... Yy, Okej. Ja generalnie... What the fuck? Ej, what the fuck? Ej, dobra, ja generalnie w tryb Halloween yy, coś grywałem poprzednie Halloween, aczkolwiek tak trochę nie wiem, co tu się dzieje. Jakby... Okej. Okay. Jakby... Ostatnio to było po prostu, żeby inne mapy były się jakieś takie rzeczy, co jakieś coś działy. Ale okej, jest troszeczkę ciekawiej. I widzę, że po prostu musimy chyba tamtych zabijać. Znaczy no, to, na, na tym gra ta gra chociaż zabijać przeciwny team. Ciekawe, na pewno. W ogóle jestem ciekaw, czy każda klasa ma inną umiejętność, bo ja mam to jakieś splucie. Ja pluję na... No, co to jest? Nah, bro. Wydaje mi się, że to nie jest zbyt dobra klasa tutaj. Jestem ciekawy, może coś... No wydaje mi się, że chyba każda klasa ma jakieś spe... ma jakąś swoją umiejętność. A czy... Dobra, im mogę te działka to tak niszczyć. Ale... No, ciekawe to. Ciekawe wygląda. Ale te, te, te modele zombie, jak patrzę na nich, to, to nie wyglądają tak strasznie, na te ręce jakby. Kur... Ciekawie, ciekawe. Ale może to działko tak troszeczkę, tak, tak troszeczkę podpier... podpierdolę. Działa? Dobra. Jakby nie spodziewałem się totalnie tego, że będzie normalna gierka z takimi, yy, ten, z tym takim, co było na poprzednie Halloween. Tam po prostu była taka <clears throat> jakby normalna, normalna gra była i po prostu były co jakiś czas jakieś takie eventy, jakieś mini, jakieś, nie wiem, wyścigi, coś takiego, a to jakieś zombie od razu wjeżdżamy. Więc no, nie powiem, że nie ciekawie. A narzekałem w sumie, że Valve nic nie robi z tą grą. Yy, przepraszam bardzo. I tak nie, te, tego nikt z nich nie oglądnie, ale chuj. W ogóle, w ogóle spy jest. Ty, spy w zombie możesz przebrać z ten? Kurde. Parkourman, parkourman, no. Dobra, tam już się osadzają, widzę. Ja też tam idę pomóc. Aha. A. Fajnie.
Mhm. <clears throat> Ciekawe. Bardzo ciekawe. Myślałem, że już jest jakieś osoby w tej drużynie, ale się okazało, że jednak tak po prostu... No. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, nie? Bro. Browning baby, Babyface'a. Wow. Tak to ma naj, najgorszy dubeltówkę w ogóle. Ale no ciekawie. Mm. Eee, też, też mnie w sumie teraz, teraz złapało off guard, że nagle pyk, jesteś zombie. No co ja mam zrobić? Ty szmulo jebana. Wypierdalaj. Naprawdę, co ja mam mu zrobić? Jakby bro. Ja mówię, co mogę po snajperem? Zobaczymy, medyk może coś. Może soldier coś ma. A, ma coś takiego? Ciekawe, ciekawe. Dobra. Ej, dobra, ciekawe. Ej, dobra, spoko, tylko dalej trochę nic nie mogę zrobić. O, ja to, ale, ale spawn camping, nie? Nie trafię.
Hello there.
O kur... Dobra. Może podziękujemy. No nie wiem, w ogóle, popatrzę w ogóle, co każda klasa, jakie ma umiejętność. A, pa, a ja mam tu pasywną, że jestem bardzo szybki. Okej. Ja mam tylko siedemdziesiąt pięć H P. Bigo, bigo! Żryj, żryj to, żryj to! Kur... No scout, no jak scout, no ma po prostu umiejętność, jest szybki. Crazy, crazy. I dobra, coraz więcej osób. To jest chyba granie bardzo spoko, tylko że tak troszeczkę mało H P, siedemdziesiąt pięć H P. A. Mam, mam też double jumpa. Nawet nie... Nawet się nie skapnąłem, kiedy zginąłem, nie? Jakby naprawdę. Sprawdziłem może Pyro, jaką ma umiejętność. Uuu, okej, okej. Myślałem, że smoczy oddech to będzie jakoś, że będę mógł wziąć ogniem, a taką kulę wystrzeliwuję. Okej, mam też sporo H P. Nie będę narzekał chyba. Mogę podpalić. Nie trafię. Mm, dobra, jeszcze spróbujemy coś Pyro to zrobić. <clears throat> Ale generalnie no, ciekawe. Jestem, jestem ciekaw, czy są też inne mapy z innymi rzeczami. Jestem ciekaw, jaką heavy ma umiejętność w ogóle.
Chyba za każdy damage, jakim zadajemy, dostajemy dodatkowy czas, mi się wydaje. Chyba. Bo za każdego za... Nie, przecież chyba za każdego... Nie wiem, kurde. Bo ja muszę też trochę bliżej podejść tym smoczym oddechem. Ułaś tam... Bro! Jak? Na, bro. Co ma ten moment? A. A! Okej. Okay. Ciekawie. O, chyba tutaj wygrywamy. Aby... Okej, nie przetestowałem, nie przetestowałem wszystkiego. Demoman ma, naj, ma najciekawszą. Pyro trochę to useless, bo trochę na blisko jest to. Wyskok Soldiera spoko. Scout bardzo szybki, spoko, tylko mam bardzo mało H P. E, inżynier był spoko. Nie przetestowałem Heavy'ego, Medyka e, i tego, i Spy, jakie ma umiejętności. W sumie jedynie. Ale lecimy. Osadzamy się tu. Jestem ciekaw, ile, jestem ciekaw, czy się uda wygrać, ale chyba wygranie jest trudne. Szczególnie jak jakieś debilce chyba biegają randomowo. Aha. Czy ja znowu... Czemu ja znowu jestem zombie? Bro! Zajebiście, nie? Naprawdę. Czemu ja znowu jestem zombie? Radu! No, szmatę. Aż wykańczę, nieźle. No, ciekawie. Drugi raz pod rząd jestem zombie. Tak, o, randomowo. Fajnie. Bardzo. Bardzo. Bardzo mi się to podoba. No, bo Demoman nie jest taki dobry. No, jest chujowy. On jest tak chujowy. Ja próbuję Heavy'ego. No, on jest tak chujowy. A że mam po prostu bardzo dużo H P. Aha. Chyba to mi dużo nie da, szczerze mówiąc. No. No bo na razie najsłabsze. Oprócz Demomana. Zobaczymy sam medyk. Chyba snajper, no. A, wow, będę ma leczenie. Ja to muszę być z kimś, żeby to ten... O!
O! O nie. To jest, ma potencjał, ale jeszcze byśmy się trzymali w kupie, ale to tak trochę średnio z tym. Mm. A medyk ma leczenie, wow. Zobaczymy, co ma spy. Aha. Aha. Ja jestem niewidzialny. Co? Ej! What the heck, broski? Ja jestem niewidzialny. Pasywnie. Ej, what? Co to jest w ogóle? I co mi to daje, to ujawnienie? Nie wiem. Ja się wpierdzielam tu w nich. Fajnie, bo się w końcu jak normalny ziomek zrobił, ale ciekawy, ciekawy. Ciekawy spy. Nie wiem tyle, co to ujawni-, co to ujawnienie daje. Mm. Ale nie mam pojęcia, co to ujawnienie daje. No ale ciekawe, ciekawe.
Mission ends in sixty seconds.
Chyba przegramy. No, chyba, chyba przegramy. Oj. No nie wiem, nie wiem, co ta umiejętność w ogóle daje. Ja chyba snajperem, więc jakby trochę mniej te jakieś umiejętności mają zombie, ale jakieś bardzo, bardzo dobre nie są. Tak opada, tak. No dobra, no, no popróbuję, ale to będzie ciężkie. No dobra, jeszcze to leci z opóźnieniem. Nie no, jak ja... Nie wiem, naprawdę, to jako zombie jest strasznie gównianie. Szczerze, chyba scout najlepszy. Bo trafić tym snajperem to jest przerąbane. Ja w sumie ten, nic takiego lepszego chyba nie ma. Jakby... Ech. Nic tam zrobić nie mogę.
Mission ends in ten seconds.
No, przegrywamy.
Mission ends in ten seconds.
A. No, już mamy totalnie za mało czasu, szczerze mówiąc, chociaż ich też jest mało. Ej, ty, chyba wygramy. Wiesz, kurde, mało czasu, ale, te, ale też jest mało. Dobra, dobra. Dobra, zabiję go chyba? Nie. Ja w ogóle mam zero killi chyba. Tak troszeczkę, nawet nie wiem. Uuu, dwa punkty. No chyba... No, zero killi mam. Jako zombie się nie da po prostu grać. Człowieku, naprawdę. Jak znowu będę jebanym zombie, to ja to popierdolę. Zasobnik to jeden gdzieś tu zasobnik. No co jest? Nie, nie, nie. Na bro, co to jest, no? Czemu znowu ja? To jest żart, no. Naprawdę, to jest żart. Co ja mam zrobić? Nie da się nic, absolutnie nic zrobić jako ten pierdolony zombie. Bro! Czemu ja? Dlaczego kurwa ja? Bro! To zabiję od razu zadam, nie? Bro, no. Ech. Ech. Nie wiem, no Scout ma za mało H P jakby. Prawda, ale nic inne, jakby nie, żadnej innej postaci chyba nie było dobrej. Tak szczerze. Jakby każda postać jest taka... Ne. Dobra. Ja mam triple jumpa!
Kurde, trochę obiłem, ale strasznie mało H P. Gdyby tą stówkę miałem, siedemdziesiąt pięć to jest naprawdę mało. Ale nic lepszego tu nie widzę, no. A na razie mi na skoci to lepiej. O, wygrywamy to. I to co? Dobra, wygrana. I mam nadzieję, mam nadzieję, że tym razem nie będę zombie. Naprawdę. Ale widzę, że tu głównie zombie wygrywają. Musiał być zgrany team, wszyscy musieli być w jednym punkcie, żeby wygrać. Tylko że tu wszyscy zawsze jest jakiś taki ziomek, co sobie będzie chodził wszędzie i się da zabić.
Mission begins in ten seconds.
No, rozkładałem się. Postawię zasobnik, potem to działko. Na bro. Na bro! Nie da się. Nie da się, po prostu się nie da. Byłem... Ach. Przecież chyba... Nie, bo jestem dalej czerwonym, ale bro. To pytanie, gdzie ja się zrespię? A, jednak nie. Nie wiem, naprawdę, popierdoli mnie to. Nic nie mogę zrobić, ziomek obok mnie akurat. A, pyk zombie. Albo ja jestem zombie, no i bro, no. Ah. Mm, jak mnie soldier niby rakietą trafił, no. Ach. Nie, naprawdę mnie ten tryb zaczyna wkurzać po prostu, nie? Naprawdę. Jakby co, są, jestem cały czas zombie. Ja, jak? On mnie nawet nie dotknął! No kurwa masz. I powiedz mi, jak masz mieć fan z takiej gry? Jak? Jakim jebanym cudem? Jak cały czas jesteś zombie i albo kurwa dostajesz na się zabija ziomek, który nawet nie był przy tobie. I powiedz mi, jak masz mieć fan z takiej gry? No bro, nawet cię go trafić nie da, nie? No i nie żyje, no i chuj, no i fajnie, no i tyle, no i nice. Ah. No w ogóle snajper mogło, mogło, dałoby radę może to splucie jakoś masterować, ale ten cooldown jest tak ogromny, że to jest dramat w ogóle. To ma pięć sekund cooldown na snajperze, żeby strzelić, no. Bro! Jakby... What?
Dobra, zarąbałem kogoś. Aaaa! Naprawdę. Jakby, jak jeszcze raz będę tym rąbanym zombie, to mnie powali, naprawdę, no. Jak ta runda się skończy i ziomek obok mnie się zrespi jako zombie, mnie teraz zamieni jako zombie, kończę odcinek. Jeżeli ja się pojawię jako zombie, kończę odcinek. Przysięgam. Przysięgam. Naprawdę.
Mission ends in sixty seconds.
Ech. No i to mi zdjęło tyle H P, jakby, bro, co to jest w ogóle? Wygraj, proszę, wygraj to, no, ja pierdolę. Zrób cokolwiek, jak giniesz po jednym hicie. Jednym hicie. Naprawdę. Bro. No i ja już ginę, ja już ginę. Bro.
Mission ends in thirty seconds.
No. Fajny triple jump. Nie da się, naprawdę, nie da się w to grać, bro.
Mission ends in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Dobra. Jak teraz, w tej rundzie, jeżeli ziomek się zrespi obok mnie jako zombie i mnie zmieni jako zombie, kończę odcinek. Jeżeli ja y, pojawię się jako zombie, kończę odcinek. Naprawdę.
Mission begins in thirty seconds.
Dispenser going up.
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Dobra. Byłem już przy... Nie. Dobra. Yy, tyle było z odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Yy, tryb chujowy, jak sto pięćdziesiąt. No i tyle, na rany gasy. Naprawdę, na to dość.